Witam Państwa, Łukasz Rudecki, firma Sakata. Mamy 7 września i spotykamy się dzisiaj w Charsznicy, w gospodarstwie Damiana Micyka, żeby przedstawić Państwu naszą ofertę buraczków czerwonych i nie tylko. Chcielibyśmy zaprezentować Państwu nasze nowe odmiany, naszą nową genetykę buraczków. Firma Sakata ma bardzo długą hodowlę, jeśli chodzi o buraczka czerwonego. Będziemy mieli kilka zupełnie nowych odmian, zupełnie nową genetyką. Myślę, że bardzo ciekawych i chciałbym pokrótce przedstawić Państwu dzisiaj te odmiany. Pierwszą odmianą, o której chciałbym powiedzieć parę słów, jest odmiana Red Hawk. Jest to już odmiana komercyjna, więc myślę, że część z Państwa zna tą odmianę. Odmiana, można powiedzieć, z segmentu buraczka wczesnego. Tak więc jest stosowana już od wczesnej wiosny jako produkt na świeży rynek, tak zwaną botwinę. Również producenci stosują już ją w tunelach foliowych na taką bardzo wczesną produkcję. Z racji tego, że okres wegetacji tutaj jest bardzo krótki i można uzyskać bardzo szybki plon. Myślę, że jeśli chodzi o tunele, to nawet 70 dni. Jeśli chodzi o uprawę w gruncie, myślę, że między 75 a 80. Także jest to buraczek wczesny i oczywiście nadaje się również do wysiewów w opóźnionych terminach, w terminach czerwcowych, a nawet lipcowych. Także jeśli ktoś potrzebuje zasiać buraczka w tym terminie, to jak najbardziej można. Odmiana o bardzo silnej naci, bardzo wigorzastych liściach, także jak najbardziej nadaje się do zbioru za liście, gdzie tutaj w Charsznicy jest to bardzo popularny sposób zbioru, więc jak najbardziej nadaje się tutaj na taki zbiór. Buraczek bardzo wyrównany, o fajnym, ciemnym kolorze, bez tendencji do tworzenia kręgów, pierścieni wewnętrznych, bez tendencji do robienia parcha. Zresztą tutaj widać, jest zdrowotnościowo bardzo fajnie utrzymane pole. Także jest to buraczek, który się nadaje na przetwórstwo. Oczywiście jego pierwszym kierunkiem jest świeży rynek, ale na przetwórstwo również producenci go używają. Kolejną odmianą, jaką chciałbym Państwu przedstawić, jest to odmiana BRR 20002. Odmiana również segmentu odmian wczesnych, bardzo wyrównany rozmiar, który ułatwia zarówno zbiór, jak i potem sortowanie i przygotowywanie do sprzedaży. Odmiana również z naszej nowej genetyki, która cechuje się bardzo małą rozetką, bardzo gładką, cienką skórką, cienkim korzonkiem. To są wszystko cechy, które ułatwiają obróbkę tego buraka przy przygotowywaniu do sprzedaży. Buraczek, tak jak tutaj widzimy, również bardzo zdrowy, bardzo zdrowy liść, także dla producentów, którzy wykupują te buraczki za nać, jest to również ważne. Bardzo fajny, okrągły kształt korzenia, ciemnoczerwony kolor, cienki korzonek, to co mówiłem. Także bardzo fajny produkt, również na świeży rynek, który myślę, że który będzie spełniał wymagania jakościowe tutaj supermarketów też. Tak jak mówiliśmy wcześniej o naszych nowych odmianach, fajną cechą jest też to, że utrzymuje się tutaj wysoki Brix, czyli myślę, że gdzieś tam w granicach 12-14% spokojnie możemy tutaj mówić. I co za tym idzie, jest to odmiana, która się nadaje zarówno do przechowania, bo tutaj Brix tutaj decyduje w dużej mierze o tym, jak i oczywiście do przetwórstwa, gdzie wiele zakładów poszukuje takiego produktu o wysokim Brixie. Następną odmianą, o której chciałem powiedzieć kilka słów, jest odmiana BRR 23000. Jest to bardzo atrakcyjna odmiana z punktu widzenia producentów. Tak jak Państwo widzą, super, super okrągły, kulisty kształt, bardzo wyrównany rozmiar. Buraczek bardzo, bardzo ciemny kolor, bardzo ciemny, taki wręcz purpurowy kolor, co również podoba się odbiorcom końcowym. Proszę zwrócić uwagę, super cienki korzonek, który praktycznie odpada bardzo łatwo przy czyszczeniu. Mała rozetka, co jest ważne potem przy przechowaniu, gdzie nie wnikają patogeny, ta rozetka zasycha bardzo szybko po oddzieleniu liści. Co bardzo ważne, buraczek, który posiada wysoką odporność na ryzoktoniozę, chorobę, która coraz mocniej atakuje nasze uprawy, i średnią odporność na chwościka, który jest bardzo powszechnym problemem na polskich polach, oraz na parcha. Więc ta genetyczna odporność, myślę, że jest bardzo ważną cechą tej odmiany. Dodatkowo kolor wewnętrzny też również bardzo, bardzo ciemny. Brak tendencji do robienia również tych wewnętrznych kręgów wewnątrz korzenia. Także myślę, że tutaj To też są takie ważne cechy. I oczywiście tak jak w przypadku poprzedniej odmiany, Brix, również wysoki Brix, także odmiana jak najbardziej nadająca się do przechowania, do przetwórstwa i oczywiście na świeży rynek. Bardzo atrakcyjny produkt do wykorzystania na wiele kierunków uprawy. Odmiana również wczesna. Odmiana również wczesna. Myślę, że można powiedzieć, że 75-80 dni w takim okresie spokojnie osiągnie taki rozmiar. Tutaj na tym polu buraczki były wysiewane na początku czerwca. Mamy w tej chwili 70 dni tak naprawdę i te buraczki są już praktycznie gotowe do zbioru. Także odmiana bardzo wczesna, nadająca się na opóźnione terminy wysiewu również.